Witajcie moi drodzy ponownie na moim kanale. Dzisiaj przetestuję dla Was produkty z firmy Dessi Cosmetics. Jeśli taki temat Was interesuje, to zapraszam do dalszej części filmu. Firma Dessi Cosmetics jest firmą polską i stosunkowo nową, ponieważ w listopadzie tego roku obchodziła swoje pierwsze urodziny. Mimo iż firma jest młoda, to już zyskała wiele pozytywnych opinii, a także przykuła uwagę topowych wizażystów. Z tego powodu postanowiłam sama zakupić trochę produktów, no i przetestować je na własnej skórze. Dzisiaj mam dla Was paletę do konturowania twarzy, dwie palety cieni do oczu, dwa błyszczyki, a także pomadkę do ust. Teraz zapraszam Was na swatche tych produktów, a potem przechodzimy do makijażu. Moi drodzy, makijaż zaczniemy sobie od palety do konturowania i od razu Wam ją tu pokażę. Jest to paleta najjaśniejsza w odcieniu Light numer 01.
Wspomnę od razu, że firma wychodzi tutaj z takim udogodnieniem do klientów, że taką paletę można sobie spersonalizować i ja z tej możliwości skorzystałam. Co to znaczy? Wybrałam paletę najjaśniejszą, ale wymieniłam sobie w niej bronzer. W związku z czym mamy tutaj oryginalny rozświetlacz o nazwie Golden Dust, róż o nazwie Gentle Rose i oryginalnie w tej palecie jest bronzer Arizona, ale ja go podmieniłam na bronzer Palm Springs, który podobno jest bestsellerem marki, bo ma mieć idealnie wyważony kolor, nie za ciepły, nie za chłodny, idealny do konturowania. No i łapię sobie za pędzel i przechodzę właśnie od razu do tego właśnie bronzera. Paleta ma swój zapach, pachnie tak, jakby była celowo, że tak powiem, perfumowana, ale nie jest to rażący, bardzo intensywny zapach. Także jeżeli ktoś jest wrażliwy na te zapachy, to nie powinno to być jakoś bardzo uciążliwe. No dobra, korzystam z tego lusterka w palecie i jedziemy. Bronzer nakładał się bardzo przyjemnie, lekko, nie jest za bardzo napigmentowany, przez co jakby łatwiej jest nie zrobić sobie żadnych plam. No i teraz przechodzę do różu. Róż ma bardzo taki ładny, dziewczęcy kolor i jadę z nim. Dobrze, to co zauważyłam, to to, że róż na pewno bardziej się pyli niż ten bronzer, natomiast pozostaje to w granicach jakiejś normy, więc nie jest to jakieś wielkie wydarzenie. I teraz przechodzę sobie do rozświetlacza i zobaczymy, jak to... No chyba widać. Chyba widać błysk. Bardzo ładnie. Nawet nie trzeba za dużo tutaj się napracować, żeby ten błysk się pojawił. Rozświetlacz ma bardzo ładny odcień. Dla takiego bladziocha jak ja jest on idealny, bo nie jest taki srebrny, aż chłodny, ale też te takie lekko szampańskie tony nie są zbyt żółte, więc to jest bardzo dobrze, bardzo ładnie, elegancko wygląda na skórze.
No i też myślę, że można go trochę bardziej zbudować. Ja nie lubię takiego bardzo mocnego glow, więc to już na pewno mi wystarczy, ale myślę, że można by go tutaj trochę podbudować. Już przy, jak widzieliście, małym, że tak powiem, małym zanurzeniu i delikatnym potarciu już ten blask się ładnie wydobywa. Także jak najbardziej wszystko tutaj pięknie się zachowuje. No to teraz przechodzimy do makijażu oczu.
Pracę z paletą Bright Brown zaczynam od cienia Mascarpone. Nakładam go pod łuk brwiowy. Przechodzę do cienia Naked i zaznaczam nim załamanie powieki. Teraz najciemniejszym brązem z palety o nazwie Choco przyciemniam zewnętrzny kącik. Biorę cień Nude i Sparkly Bronze. Cień Nude nakładam na wewnętrznej części powieki, kierując się do jej środka, a Sparkly Bronze ląduje na środku, przechodząc w stronę zewnętrznej części powieki. Na dolną powiekę aplikuję cień Choco, a na wewnętrzny kącik cień Latte. Wszystkie błyski aplikuję bez dodatkowych klejów i baz. Tuszuję rzęsy, a na usta nakładam błyszczyk w kolorze Mild. Pracę z paletą Posh Pink zaczynam od cienia Burgundy. Cień aplikuję na całą powiekę, jednak staram się, aby to w zewnętrznym kąciku najmocniej skoncentrować kolor. Biorę cień Sunflower i rozblendowuję nim wszystkie ostre granice. Teraz cieniem Root jeszcze bardziej przyciemniam zewnętrzny kącik. Biorę NYX Glitter Primer i wyrysowuję nim Half Cut Crease. Na tę bazę wklepuję cień Clematis. Biorę cień Daisy i aplikuję go na całą dolną powiekę. Tuszuję rzęsy i nakładam pomadkę Zoe.
Moi drodzy, przechodzimy do podsumowania i zaczniemy od produktów do ust, ponieważ szczerze powiedziawszy one mnie mocno zaskoczyły. Zacznę sobie od błyszczyka Gleam 202, ponieważ to jest jedyny produkt z wszystkich, które tutaj używałam, który używam już od dłuższego czasu i na jego temat mam już bardzo konkretną opinię. Tutaj nawet widać po zużyciu.
Słuchajcie, to jest jeden z błyszczyków, który według mnie jest nawilżający. To znaczy, jeżeli kojarzycie różne błyszczyki, to zapewne kojarzycie też takie uczucie, że jeżeli kilka razy nałożycie produkt na usta, to te usta zaczynają potem pierzchnąć, trochę wysychać i potrzebują regeneracji. Tutaj nic takiego się nie dzieje, łącznie z tym, że ja się przyłapałam na tym, że zaczęłam go używać zamiast na przykład pomadki ochronnej w domu czy gdziekolwiek. I okazało się, że ten błyszczyk nie dość, że nie robi krzywdy, to wręcz nawilża te usta i ja dosłownie czasami wieczorem zamiast użyć właśnie pomadki na usta, to nakładam sobie ten błyszczyk. Bardzo duży plus, jest to błyszczyk taki transparentny, na ciepłej bazie z takimi drobniuteńkimi, błyszczącymi drobinami. Także tu jest ode mnie duży plus i to jest produkt, który chciałabym też zobaczyć w drugim kolorze. Jeżeli chodzi o błyszczyk i o pomadkę w płynie. Błyszczyk w kolorze Mild 101. Jest to błyszczyk taki też półtransparentny, z lekkim, takim mlecznym, powiedziałabym, kolorkiem, bardzo naturalnie wyglądający. Liczę na to, że on będzie się zachowywał w stosunku do skóry ust, tak jak ten błyszczyk, który pokazywałam przed chwilą. Bardzo fajny produkt, pięknie pachnie, to jest też ważne. Obydwa te błyszczyki bardzo przyjemnie pachną. No i cóż, bardzo fajny produkt, będę go dalej używać. Jeśli chodzi o pomadkę do ust, to ona ma już zapach takiej typowej pomadki do ust w płynie. Jeżeli chodzi o to, jak się jej używa, to fajne jest to, że ona nie zastyga od razu. Ja to osobiście bardzo sobie cenię, dlatego że mamy czas na to, żeby sobie popracować i nie ma tego stresu, że jeżeli za pierwszym razem gdzieś się pomylimy, no to nie możemy już tego poprawić. Tutaj tego nie ma, mamy czas, no ale trzeba się też z tym liczyć, że trzeba chwilę tej pomadce dać na to, żeby ona potem sobie zastygła. Tyle, ile ja ją nosiłam na ustach, to była komfortowa. Teraz sobie, bo mam ją na ustach w tym momencie i na nią nałożyłam sobie błyszczyk, ale to po prostu dlatego, że chciałam lekko złamać jej kolor. No i tyle. Powiem, będę ją jeszcze na pewno testować, natomiast właśnie moje pierwsze wnioski to to, że mamy czas na pracę z tą pomadką i że jest komfortowa, nie zastyga na taki, wiecie, strup czy na jakąś taką twardą masę, tylko cały czas jest plastyczna. Zobaczymy, jak się będzie wyjadać i jak się będzie zachowywać przy takim dłuższym noszeniu.
Teraz w naszym podsumowaniu przejdziemy sobie do produktów pudrowych i zacznę od palety do konturowania. Pierwsza sprawa, o której chcę powiedzieć, to duży ukłon za to, że mamy możliwość spersonalizowania sobie takiej palety, bo mamy różne wymagania, różne potrzeby i nie zawsze to, co proponuje nam producent w gotowym zestawieniu, w te nasze gusta się wpisuje. I to, co dla mnie było świetne, to to, że właśnie bardzo chciałam przetestować ten kolor Palm Springs i dzięki temu, że jest taka szansa personalizacji, mogłam sobie od razu ten bronzer przetestować. Jeżeli chodzi teraz o tutaj poszczególne produkty. Dla mnie bronzer mógłby być troszkę lżej sprasowany, bo plusem tego, że jest tak sprasowany, jest to, że się praktycznie nie pyli w opakowaniu. Natomiast minusem jest to, że trzeba trochę więcej popracować, żeby ten produkt na pędzel nałożyć. No ale to już jest kwestia gustu, tak jak mówię, dla mnie mógłby być troszkę lżej sprasowany. Jeżeli chodzi o kolor, faktycznie jest tak, jak zapowiadano, czyli jest to bardzo dobry kolor jednocześnie do konturowania i ocieplania twarzy. Nie jest zbyt chłodny, nie robi takiego szarego odcięcia niezdrowo wyglądającego, a jednocześnie nie jest też takim pomarańczowym kolorem, który już czasami wygląda sztucznie na naszej skórze. Także jak najbardziej. Jest to bardzo fajny bronzer. Rozświetlacz jest dla mnie bardzo pozytywnym zaskoczeniem, dlatego że ja na co dzień nie używam zbyt dużo rozświetlacza. Nie wiem czemu, jakoś tak mam. Natomiast jest on bardzo taki elegancki. Elegancki, gustowny. Spokojnie możemy wydobyć efekt tafli, nie ma jakichś tam wielkich drobin. I ma przepiękny taki szampański kolor, co na takich bladziochach jak ja jest bardzo mile widziane. Jeżeli chodzi o róż, ten odcień daje nam takie eleganckie ożywienie cery. Natomiast ja nawet pokusiłabym się dla siebie o jakiś ciutkę ciemniejszy kolor, szczerze powiedziawszy, także niewykluczone, że zakupię sobie jeszcze jakiś jeden odcień, żeby go przetestować. Bardzo fajna paleta, jeżeli ktoś zaczyna swoją przygodę z kosmetykami i zastanawia się właśnie nad tym, co można by kupić dobrej jakości, w dobrej cenie i jeszcze na przykład wspomóc polską firmę, to myślę, że jest to dobry produkt.
Moi drodzy, teraz przechodzimy do paletek cieni. Słuchajcie, to co mnie zaskoczyło, to to, że bardziej do mojego serduszka uderzyła ta paleta różowa, czyli dokładnie ona się nazywa Posh Pink numer 02. Na początku myślałam, że takie moje główne zauroczenie to będzie właśnie ta Bright Brown, czyli numer 01, ponieważ to jest taka typowa paleta dzienna, ślubna, no i taka, którą całkowicie można zdenkować i jest ona faktycznie paletą przepiękną. Jak widzicie, mamy tutaj matowy beż, który zawsze się przydaje. Mamy ciemny odcień, którym możemy zrobić kreskę, którym możemy przyciemnić makijaż, kilka błyszczących cieni, też jakiś tutaj akcent kolorystyczny, dwa kolory, które mogą być fajnymi takimi kolorami przejściowymi w załamaniu powieki. Także jest to na pewno paleta kompletna, którą spokojnie można wykonać wiele rodzajów makijażu. Natomiast to, co mnie zaskoczyło, to to, że ja zaczęłam się podkochiwać w palecie numer 2. Bo moje serce zwłaszcza pokochało ten kolor i to jest kolor, który ja mam tutaj w tej części wewnętrznej oka. Moje serduszko też bardzo tutaj krzyczy do tego różu, ale ten róż musi dopiero dostać swoją szansę. Natomiast znowu, paleta jest przemyślana, znowu mamy, proszę bardzo, ciemny kolor, jeden, drugi, którym można zrobić ciemny makijaż. Mamy coś jasnego do makijaży dziennych, no i mamy coś szalonego na jakieś większe wyjścia. To, co widać w obydwu paletach, to to, że mają kolorystykę przemyślaną i że tak naprawdę każda z nich może stanowić paletę samodzielną do pełnego makijażu, w zależności od tego, czy ktoś na przykład lubuje się bardziej w takich odcieniach brązobeży, czy bardziej idzie w stronę jakiegoś takiego lekkiego pomarańczu, czy też lekkiej pomarańczy, <laughs> czy też właśnie róży. Jeżeli chodzi o ich jakość, maty są bardzo komfortowe w pracy, ładnie się blendują, nie osypują się pod okiem. Jeżeli chodzi o błyski, to tu jest ciekawa sprawa, bo mam wrażenie, że my nawykliśmy do takich bardzo mocno błyszczących cieni, a to jest coś z zupełnie innej rodziny, mam wrażenie. To znaczy, no zresztą jak widzicie, ja się tutaj Wam pokręcę i możecie popatrzeć, jak wygląda ten cień w wewnętrznym kąciku, znaczy w wewnętrznym kąciku, prawie po połowie mojej powieki. On nie jest jakiś niesamowicie błyszczący. To jest rodzaj takiego bardziej błysku, połysku, nazwijmy metalicznego, z bardzo drobną taką drobiną, bardzo elegancką. I myślę, że właśnie osoby, które lubią błysk, ale nie lubią takich, wiecie, właśnie skrzących się drobinek, to będą zadowolone z tego błysku, bo jeżeli miałabym go określić jednym słowem, w ogóle te cienie błyszczące w tych paletach, to określiłabym je mianem błysku eleganckiego. Odpowiadając sobie i Wam na pytanie, czy kupiłabym po raz kolejny te produkty, albo czy poszerzyłabym moją kolekcję Dessi Cosmetics, odpowiadam tak, jak najbardziej. Uważam, że są to kosmetyki warte swojej ceny. Gramatura jest też tutaj całkiem fajna, ponieważ mamy w palecie 8 cieni i cała paleta ma 16 gram, czyli każdy cień ma 2 gramy. To jest bardzo fajna gramatura. No i cóż, są to dobre kosmetyki w swojej cenie. Ja szczerze powiedziawszy czekam na dalsze poszerzanie się oferty. Jestem ciekawa, co firma będzie wprowadzać nowego, bo na razie właśnie mamy cienie, mamy produkty do ust, pudry, rozświetlacze, cienie sypkie, rozświetlacz sypki, który też jest podobno bestsellerem. No i jestem ciekawa, w którą stronę to będzie podążało. Moi drodzy, tak prezentuje się mój test produktów Dessi Cosmetics. Jeżeli posiadacie coś z tej marki, to dajcie znać w komentarzu, jak Wam się sprawdzają te produkty. No i czekam również na jakieś polecenia z Waszej strony, bo być może zakupię kolejne produkty, żeby je przetestować. Oczywiście poza jednym błyszczykiem, tak jak mówiłam, reszta produktów jest dla mnie zupełnie nowa, więc będę ich nadal używać i gdzieś w komentarzu lub w opisie filmu pojawi się aktualizacja na temat tego, jak te kosmetyki mi się sprawdziły po dłuższym czasie stosowania. Jeżeli film Wam się podobał, to proszę Was o zostawienie łapki w górę. No i przypominam o możliwości subskrybowania kanału, żeby być ze mną na bieżąco. No i zapraszam Was do następnego filmu. Dzięki, do zobaczenia, pa!